Najważniejszy gol w karierze Artura Sobiecha?
No myślę, że jeden z takich ważniejszych, bo wiadomo, zwycięstwo w finale Pucharu Polski, ogromna radość dzisiaj i wszyscy gdańszczanie się cieszą.
Spodziewałeś się, że dopiero na tego gola przyjdzie czekać do 95 minuty?
No, zdobyliśmy wcześniej bramkę, natomiast tam był minimalny spalony, słyszałem, no i dobrze, że zachowaliśmy spokój, dalej staraliśmy się stwarzać sytuację i dążyć do zdobycia tego zwycięskiego gola.
Właśnie ten zwycięski gol to większa zasługa Artura Sobiecha, że wbiegł na ten pierwszy słupek, czy Mariana Kelemena, który nie wyszedł do piłki?
No ja akurat bym rozpatrywał w takiej kwestii, że świetna piłka od Flavio i starałem się przeciąć lot piłki. Udało mi się to w ostatnim momencie, natomiast Marian Kelemen oczekiwał na tą piłkę i no to był taki zasadniczy błąd.
Trudno było zresetować głowy po meczu z Legią?
Nie, już następnego dnia przeprowadziliśmy analizę tego spotkania, zamknęliśmy ten mecz i patrzyliśmy tylko w przyszłość, czyli na finał Pucharu Polski.
Finał za mistrzostwo? Puchar za mistrzostwo?
My ostatniego słowa nie powiedzieliśmy, jeszcze przed nami 4 spotkania w lidze i damy z siebie wszystko.